Siemaneczko, z tej strony Frezyjka, a to jest kolejny odcinek na moim kanale ze Star Stable. <coughs> I dzisiaj jest, e, i dzisiaj kontynuujemy zadanka z, do, z Dzikiego Lasu. E, teraz sobie zwiedzamy właśnie Dziki Las. Teraz sobie pojedźmy tam do posterunku Sekwoi. <coughs> Może sobie dzisiaj kupimy dzikuska, chociaż nie wiem, bo nie wiem, którego kupić. Bo naprawdę jest ich, jest ich pięć i są wszystkie one prześliczne. <coughs> Więc muszę się naprawdę mocno zdecydować. Dobra. Już sobie uje, tu, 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 tu. <coughs> Dobra. Eee, sorry, że nie czytam, ale jakoś nie chcę czytać. Znasz, że jest... To to taki. Tutaj. To jest u niego. Dobra, mamy znaleźć tutaj. O, jednak nic tu nie ma, okej. Mamy tutaj posprzątać ten teren. Może coś tu będzie, nie wiadomo. <coughs> Ja przed chwilą trochę zadań porobiłam, ale chyba jedno tylko zrobiłam, więc różnicy to tam nie zrobi w niczym. <coughs> Dobra. Jedziemy. Dobra, startujemy. O Boże, ile przeszkód. Jakby co, ja włączyłam muzykę, więc się nie zdziwcie. Aha, typowa ja. O Boże! O matko jedyna! Jakie tutaj są drifty. <coughs> Coś się zrobiło. O nie! O. Jelenia królewskiego. Chyba cię nie walimy. Nie wiem, czemu to powiedziałem na koniec wyścigu. Ale ja mam tak czemu nogę. To już być nie powinno. I on już był do twarzy. Wspaniale. Bardzo mnie to cieszy. O, sam znaczek. Jedziemy. To jest ciekawe, gdzie nas to doprowadzi. Jej! I znowu piękny dzień. O, ten jeleń, co był w poprzednim odcinku. Ale on jest śliczny. Ten jeleń jest cudowny. <coughs> Idziemy za nim. O! Coś my tu mamy. <coughs> Hi. Dobra, jedziemy za tym jeleniem. Bambi, muszę z tobą zrobić zdjęcie. Dobra, ustawmy się do screena. Dobra, już. No. Okej. Co teraz? <gasps> Chyba tu Tutaj teraz będziemy mieli przejście do tego drugiego terenu. Oh my god. Ale fajnie. Chociaż nie wiem. Tak? Tak! Jest! Jest! W końcu. O matko, ale fajnie. Naprawdę super. Ale super. Naprawdę Dziki Las to jeden z moich ulubionych obszarów w tej grze. O, teraz możemy screena zrobić. <coughs> Dobra, może jak staniem, to screena zrobimy. Jak ten jeleń stanie. <gasps> Jak tu jest bosko. Oh my god, jak tu jest ślicznie, matko! Nie no, nie mogę się napatrzeć. O wow. O wow. <coughs> Żerebaczki! Wow. Cudo, cudo, cudo. Robi... O, idealny. I teraz to będzie screen. Dobra, czekajcie. Dobrze, już. <coughs> Wow, jak tu jest ślicznie. Jest śli- jeszcze śliczniej niż tam. Witaj, co to za dziwna wiewiórka bez futra na twoim grzbiecie. <coughs> Trochę za duża jak na wiewiórkę, na... Nie sądzisz? Ja jestem ludziem, ale gdzie moje maniery? Jestem... No dobra. Witaj w dzikim lesie. Mieszkają tutaj trzy stada dzikich koni erwickich. Dawno temu byliśmy zjednoczeni, ale trwa, trwające wiele pokoleń pokoleń. Czekajcie, zgubiłem. Byliśmy dawno temu, byliśmy je zjednoczeni, ale trwające wiele pokoleń. Kłótnie doprowadziły do podziału. Teraz żyjemy oddzielnie.
Oddzielnie, a każde stado ma własną kulturę i poglądy. Ja i ja i źrebaki należymy do stada leśników. Dziękuję za serdeczne przywitanie. Potrafisz mówić? Wstać do konia. Wiewiórka mówi, chwila, ty nie jesteś wiewiórką, prawda? Nie, ty jesteś. Człowiek, co to za człowiek? Możecie sobie zastopować i czytać. I co teraz? Co ja... A, dobra. Czekajcie, sobie włączę ikony mam. A, dobra. Dobra. O, ja, co? Jaki koń ładny galopuje, kurczę. Prycha, co my tu mamy? Kurczę! Ale mnie dzisiaj katar wziął, kurde. Sorry, że no, że taki katar, ale wybaczcie. Wow. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Można tutaj przejechać? Tak. Ale śliczne to są konie, naprawdę. Ale tu jest bosko. Wiecie co, ja tu zawsze będę chyba przychodzić na zabawy w dzikie konie. Serio. Wow, jak tu ślicznie. O matko. Bosko.
Dobra. Jakie kwiaty lubisz najbardziej? Kolorowe? Łzy, ale ten jestem uczony. Kolorowe. Sorry. Sorry, sorry, że tak kataruję. Juniper. Juniper. <coughs> O, jaki ładny. O, o matko, jakie cud. O, jakie śliczne ozdoby. Oh my god. Dobra, dobra, dobra. Musimy to kupić. Jeszcze koń tu sprzedaję. Dobra, potem to sobie kupimy. Chyba. Tak. O, tu jeszcze są sklepy! Dobra, tylko zróbmy sobie to ostatnie kółko. Tutaj zrobimy kół. Zaraz ci przyjdziemy, koniu. O matko, o matko, nie mogę się napatrzeć na to wszystko. To jest bosko. Chcesz dowiedzieć się czegoś o lesie? Dobrze. Dobra, potem y, zobaczmy sobie, bo nie wytrzymam. O, wow, tu też są ładne. Zwłaszcza ten kantarek. Ej, naprawdę tu są śliczne rzeczy. Dobra, jeszcze sobie pojedźmy tam. Oh my god. Ale będzie shopping? Zaraz tam sobie pojedziemy. Tylko tutaj wrócę do niej. Oh my god. Oh my god. Dobra. Dobra. Dobra, jedziemy tam. Dobra, zobaczmy, co tam jeszcze można kupić. Ale fajnie, że się tylko nie wszystkie poruszają tak samo. A tutaj mogę wjechać, to zaraz to pojedziemy sobie. Dobra, tutaj jedziemy. Wow, a tu jest bosko. Dobra. Tak, tutaj jest. Co ty tutaj masz? A, jedzonko, dobra. E, a ty, co tutaj masz? Wiewióreczko. Aha, okej. O, to, to jest ładne. Czy jakiś sklep jeszcze tutaj znajdę?
Tutaj, o, mamy, kurczę. Dobra, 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 dobra. Kupujemy to, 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 to na pewno. Tutaj jeszcze przyjedziemy. Kurczę, jak to ślicznie. <coughs> Łomatko. Naprawdę to jest bosko. Nie mogę przestać mówić słowa wow. Wow, wow, o wow. O, ale tu już tu, tu byłam, ale i tak się zachwycam. <gasps> Tu jeszcze są na kopytka. O, ja to mam już. O, ile ja mam tego ile ja mam szlingów? Matka, jak mało. Nie, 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 a ja, ja to kupuję, kupuję, kupuję. Potrzebuję wyższego poziomu reputacji, żeby... Kurde! Nie dadzą mi się na to. Towarzyska. Wy. <coughs> Ale to ładnie. <coughs> Dobra, idziemy sobie na górę. Może na górze coś jeszcze będzie. O wow. O wow, o wow, o wow, o wow, o wow, o wow. Policzcie, policzcie ile w tym odcinku powiedziałam wow. Bo ja nie wiem. <laughs> Chyba za dużo. Ale no powiedzcie, nie da się mówić, nie da się nie mówić słowa wow. O wow. O, śrobaczek. <coughs> A czekać, a jaka? A co? Zobaczmy. Hola, szukam tej reputacji.
Kurczę, gdzie jest ta reputacja? To chyba o to chodzi, co nie? A to będziemy robić. Spokojna głowa. <coughs> Tam jest jakaś jaskinia, możemy sobie tam sobie pojechać zaraz. Wow. Wow. Przecudownie tu jest. Dobra, ja już się w tym miejscu z wami żegnam. Do zobaczenia w nowym odcinku.